Moi kochani, na początku chciałbym wam opowiedzieć pewną historię. Historię, która wydarzyła się naprawdę. Otóż, moi drodzy, było takie rodzeństwo, była aż trójka dzieciaków. Najstarszy był Krzysio, była jeszcze Majka. Majka była najmłodsza i taki średni brat miał na imię Kajtek. Czyli Krzysio, Kajtek i Majka. I moi drodzy, dzieci często się kłóciły. I teraz mam do was pytanie, o co najczęściej w domu rodzeństwo się kłóci? Z czym mamy największe problemy? Wy macie lepsze doświadczenie niż ja, bo macie brata, siostrę.
O zabawki.
No, nieraz jest to awantura o zabawki. O co jeszcze dzieci mogą się kłócić ze sobą?
Że mama jedno kocha bardziej, a drugie mniej.
No, nieraz się wydaje, że mama jedno dziecko kocha bardziej, drugie mniej i są nieraz dzieci zazdrosne. O co jeszcze się kłócimy z naszymi braćmi, siostrami?
Jak jest dwupiętrowe łóżko, to kto będzie spał na górze?
Właśnie, kto będzie spał na górze, kto na dole, o co jeszcze?
Jak jedno dziecko mówi, a drugie przerywa, to się kłócą o głos czasami.
To się kłócą. O co jeszcze możemy się kłócić z naszymi najbliższymi?
O to, kto sprząta.
O właśnie, bardzo ważna rzecz, kto sprząta, prawda? Bo nieraz okaże się, że siostra młodsza narobiła bałaganu, a mama krzyczy na starszego brata, on ma posprzątać, no i wtedy jest awantura. No jeszcze tu dzieciaki mają doświadczenia, a wy dlaczego? Dlaczego nieraz dzieciaki się kłócą?
O książki się kłócą.
O książki, czyli kto teraz weźmie taką książkę i będzie mógł ją oglądać albo czytać, tak? Bo siostrzyczka chce i ja chcę.
Telewizję.
O telewizję, tak? Kto teraz obejrzy, bo ja mam taki film, a ja bym chciał zobaczyć coś innego, też możemy się o to kłócić. O co jeszcze się kłócimy?
Słodycze.
O słodycze. A słuchajcie, czy macie jakiś pomysł, żeby tych kłótni nie było? Bo mama wpadła na ten pomysł, mama Krzysia, Kajtka i Majki. Ona wpadła na bardzo fajny pomysł. Czy wy macie jakiś pomysł, co by zrobić, żeby nie kłócić?
Żeby oglądali na przykład jedną książkę razem.
Czy by się dogadali, że będą jedną książkę oglądać razem, a jakiś taki program taki na dłużej, czy coś by się dało zrobić z tymi naszymi awanturami, żeby ich nie było?
Można trzy oddzielne pokoje.
No ale nie zawsze to jest możliwe, bo rodziców na to nie stać, żeby teraz mieszkanie zmienić, a nawet jak są te trzy oddzielne pokoje, to i tak dochodzi do awantur. Co można zrobić, żeby nie trzeba było kupować nowego mieszkania?
Można zrobić, że jedno dziecko w jeden dzień sprząta, a drugie dziecko w drugi dzień.
Bardzo dobry pomysł. Czyli słuchajcie, jeżeli zrobimy sobie taki plan, i mama też wpadła na ten sam pomysł, razem z dzieciakami po prostu usiedli i opracowali taki plan. Kto będzie sprzątał, były dyżury, kto kiedy będzie mógł używać komputera, no bo był jeden komputer, kto kiedy odrabia lekcje, kto kiedy się bawi, więc te obowiązki były podzielone i rzeczywiście to się sprawdzało i dzieciaki bardzo mocno tego pilnowały. Aż do pewnego dnia. Otóż wyobraźcie sobie, tego dnia był trochę bałagan w domu, a to wszystko przez Krzysia, bo Krzysio tego dnia jechał na obóz. A jak się jedzie na obóz, to co trzeba zrobić?
Pakować się.
To trzeba spakować, więc Krzysio nerwowo tam mu mama wystawiła, prawda, tu masz plecak, tu masz te wszystkie rzeczy, wybierz, co ci jest potrzebne, więc Krzysio nerwowo to wszystko wkłada do plecaka, jeszcze szuka karimaty, no bo to wyjazd harcerski, więc będą spać w namiocie, więc wszystko no, musi wyszykować, nerwowa atmosfera i jeszcze trzeba wziąć, bo to już jest jesień, okazało się, że trzeba wziąć jeszcze kalosze. No i mówi, gdzie są moje kalosze? A Majka się śmieje, mówi, leżą tam. Tylko że one są strasznie brudne i pewnie ich nie weźmiesz. No i w tym momencie patrzy Krzysio na zegarek i mówi, jej, ja mam o 15 zbiórkę. Już jest bardzo mało czasu. Co ja zrobię? Nie zdążę. A wtedy przypomina mu jeszcze Kajtek. Zaraz, ale dzisiaj jest twój dyżur. Jeszcze musisz posprzątać w kuchni, zmyć naczynia po obiedzie i wynieść śmieci, bo przecież dzisiaj jest dzień twojego dyżuru. I pokazuje mu na grafik. A Kajtek mówi, słuchaj, raczej Krzysio mówi, słuchajcie, zlitujcie się, weźcie dzisiaj, posprzątajcie za mnie, bo ja nie dam rady. A Majka mówi, nie ma mowy, jest grafik, proszę bardzo, musisz to zrobić. Mama to wszystko słyszy No i nie wytrzymała. Widzi, że już starszemu synowi to już prawie że łzy do oczu lecą. Czasu mało, przeżywa bardzo wyjazd, a rodzeństwo zupełnie nie chce pomóc. Więc co mama wchodzi? Mówi, ej, wy we dwoje, zróbmy to we trójkę. Posprzątajmy. A wtedy Kajtek mówi, wziął tak ręce i mówi, nie ma mowy. Jest jego grafik, niech on robi. A Majka mówi, jakby on mi swoją grę dał na weekend, nie zabrał ze sobą, to może i bym posprzątała za niego. Mama się już całkowicie załamała i mówi, dobrze, w takim razie, Kajtku, ja tego nie muszę robić, bo to nie jest mój obowiązek, ale ze względu na ciebie to zrobię. Wyczyszczę ci buty. I wzięła te buty, poszła do łazienki, szczoteczką je szorowała. Kajtek dalej wrzucał te swoje ubranka, a kiedy mama wrzuciła, co się okazało? Że Majka i Kajtek są w kuchni i sprzątają. A Majka nawet pomaga układać rzeczy bratu do plecaka. Słuchajcie, dlaczego Majka i Kajtek zmienili swoje postępowanie? Jak myślicie?
Bo mama też pomogła.
Bo mama pomogła. Zobaczcie, a mama jeszcze jedno ważne słowo powiedziała. Pamiętacie, co mama powiedziała? Jak wzięła te buty, ja nie muszę tego robić. Ja zrobię to dla ciebie, Krzysiu. Mama pokazała, że prawo prawem można sobie wyznaczyć pewne rzeczy, ale najważniejsza jest w rodzinie miłość. I poprzez to, że sama zrobiła to z miłości, zrobiła to z miłości i do Krzysia, i do Kajtka i Majki, którzy tego nie mogli zrozumieć, sama zaczęła szorować te buty, żeby poprzez własny przykład pokazać swoim dzieciom, co w życiu jest najważniejsze. Nie nakrzyczała na nich, chociaż wcześniej prosiła, one cwaniakowały, bo Majka kombinowała, Kajtek wcale się nie chciał zgodzić, ale w końcu pomogły, bo zrozumiały, co jest najważniejsze. I słuchajcie, mama w domu to jest troszkę taka królowa. Zobaczcie, że mamy najczęściej rządzą w domu, ale rządzą przez to, że nas uczą, wychowują. I tak jak ta mama, zobaczcie, tak jak król daje w państwie prawo, tak mama z dzieciakami napisała całą listę, kto kiedy co robi, jakie ma obowiązki, ale mama również przede wszystkim kocha swoje dzieci i wszystko robi, żeby ich serca zmienić na lepsze. I słuchajcie, my, ludzie, też mamy takiego króla. I dzisiaj obchodzimy święto. I kto jest tym królem? Kto jest tym największym królem, naszym władcą? Mamy takiego władcę?
Pan Jezus.
Pan Jezus. Słuchajcie, i to jest taki inny król niż wszyscy inni, bo zobaczcie, jak wy macie w szkole takie konkursy, w tamtym roku uczniowie różne życiorysy polskich królów przybliżali, szukali, więc ci królowie byli bardzo różni. Raz byli okrutnikami, raz ludźmi mądrymi, ale tak naprawdę oni gdzieś tam umarli, mieli jakiś fragmencik swojego życia, który poświęcili dla ojczyzny. O nich już dawno wszyscy zapomnieli. Za to Pan Jezus był na ziemi 2000 lat, jest obecny do dzisiaj i uczy nas tego, co najważniejsze. I tak jak król prowadził swoje wojsko do zwycięstwa, król powinien robić wszystko, żeby ludzie w jego królestwie byli szczęśliwi, to Pan Jezus cały czas nas prowadzi do nieba i króluje w naszych sercach. I nie chce nam rozkazywać, przypomina troszkę mamę. Z jednej strony daje nam prawa, bo mamy przykazania, mamy, prawda, i kościelne, i przykazania Boże, gdzie możemy się dowiedzieć, co mamy robić, żeby być dobrymi ludźmi, ale jak nam nie wychodzi, to troszeczkę przypomina tą mamę. Bo to tak jest z naszymi grzechami. No jak łamiemy przykazania, to popełniamy grzech, prawda? To wtedy Pan Jezus, żeby te nasze grzechy zgładzić, staje się człowiekiem i umiera na krzyżu. I za nas umiera po to, byśmy byli szczęśliwi. I uczy nas jednej ważnej rzeczy, że żeby być Jego uczniem, żeby być Jego poddanym, to trzeba kochać, to trzeba przebaczać. I On nie tylko nam mówi o tym, ale przede wszystkim sam pokazuje. To jest taki niezwykły król, który kiedy trzeba jest bardzo blisko nas, który pokazuje, że najważniejsza w naszym życiu jest miłość i jest obecny w całym naszym życiu, od naszego urodzenia aż do śmierci. I to jest taki król, który jak mama nam towarzyszy. I wtedy, kiedy błądzimy, chce nam pokazać, co dobre. I wtedy, kiedy idziemy dobrą drogą, nas chwali, pomaga, wspomaga, przychodzi do nas w komunii, bo już niektóre z was tą komunię przyjmują. Więc mamy takiego niezwykłego króla. Tylko zobaczcie, król jest tą osobą, którą szanujemy, którą kochamy. My nieraz o tym zapominamy. Ja mam taką prośbę, jak jesteśmy w kościele, jak przychodzimy tutaj do naszego króla i Pana, to pamiętajcie o tym. On jest tu obecny w tabernakulum, by pamiętać o tym, by go przywitać, by się mu pokłonić, by przede wszystkim być grzecznym, by o nim pamiętać. A przede wszystkim, by o nim myśleć, by wieczorem była ta chwilka, by pomodlić się, by porozmawiać z tym swoim królem, by powiedzieć mu, co nam leży na sercu, zrobić sobie taki rachunek sumienia i powiedzieć: Panie Jezu, dziękuję Ci, bo tyle rzeczy dobrych dzisiaj zrobiłem, ale to mi jeszcze nie wyszło.
Tutaj nakrzyczałem na siostrę, tu oszukałem brata. Nie zawsze byłem dobry, przepraszam Cię, Panie Jezu. I Pan Jezus to zrozumie, przebaczy nam. Bo to jest właśnie taki dobry król, który chce, byśmy go nosili w naszych sercach. On nam nie rozkazuje, nie nakazuje, ale pomaga i wspiera. Dlatego kochajmy naszego króla. I teraz powstańmy i wyznajmy w Niego naszą wiarę, że On jest naszym jedynym Panem, który nas prowadzi do nieba.